Cześć siemanko, to już jest drugi eksperyment Cities Skylines. Przed chwilą nagrywałem odcinek, jak szybka może być kolejka jednoszynowa, więc jak jeszcze nie oglądaliście, to możecie wpaść. A teraz zobaczymy sobie, jak szybki jest taki wagonik kolejki linowej. On teraz sobie jedzie tutaj, no, o, 31 na godzinę, no to to jest dosyć wolno. I sprawdziłem sobie tutaj, to on, maksymalna jego prędkość to jest właśnie 31 na godzinę. A więc zwiększmy sobie do setki importu, czyli już powinno działać. I teraz zobaczymy taki wagonik. A jeszcze co, że tu jest ograniczona prędkość do 50? No nie, no bo nie mogę nawet. Nie wiadomo, a może dam mu, żeby takie ruszenie miał z kopyta. Damy na... Nie no, na 100 to nie, bo na 20, a hamowanie damy na 10. I prędkość maksymalną na 500. Nie no. Wychodzi na to, że taka właśnie kolejka linowa, no to szybciej niż 50 na godzinę to ty nie pojedziesz. No ale to był taki w miarę krótki odcinek, bo nie spodziewałem się w sumie tego, że będzie dało się tak krótko właśnie to zrobić. No ale jak widzicie, po prostu kolejka linowa, no może nie jest najszybsza. 50 na godzinę to nie jest szybko jak dla kolejki, tak przecież to jest taki kawał, to my jeszcze nawet nad rzeką nie przelataliśmy, no nie przelecieliśmy, nie przejechaliśmy, o. No, no to no, więc no. Szybsze niż 50 na godzinę to nie jest. Dobrze, a więc to by w sumie było na tyle. Dzięki za oglądanie i pa!